Siemanko ludziska, z tej strony Hippek1, a dzisiaj znowu jesteśmy w grze pod tytułem jakże wam już znanym u mnie. Jest to kolejna misja w Medal of Honor. Medal of Honor. Więc lecimy. Lecimy dalej. My tutaj ściągnęliśmy go. Mamy teraz luz. Przytnijmy kolejny kabel. Lecimy dalej. Czy tu jeszcze kogoś mamy? Jeszcze jeden żołnierz. Cały magazynek trzeba było w niego wrypać. No kurde, no to to już jest przeginka pałki. Okej. Dobra, jeden obiekt już jest ten. <clears throat> Jeszcze tylko rozwalić te czołgi zostały. Jeden z tych czołgów wyjeżdża. Dobra. Jeden zaliczony. Lecimy dalej. Zmieńmy teraz broń. A kurde. Niech przeładowuje.
Wpakowaliśmy w niego 8 pocisków. To ludzie. On już musi nie żyć. Jeden z żołnierzy. Dobrze, padł. Łapiemy następnego. Mamy go. Wspaniale. Teraz tu trzeba podłożyć bombę. Polećmy dalej. Schowajmy się. Podłóżmy bombę. Tego wywalimy w powietrze. Już nie mamy kurde amunicji. To jest właśnie. Chyba padł. Padł na pewno. A kurde. Skąd on do mnie wali? Stamtąd. Dobra, tego gnojka. Ten tu gmera. Mnie tu szuka. Zbijmy mu światło. Mnie powinien znaleźć. O. Nie ściągnąłem go, ale ja nie wiem, czy on mnie tam dosięgnie. Mamy go. Teraz już na pewno. Czyżbym ja czegoś zapomniał? Jeden jeszcze czołg. Gdzie ja go mogłem zapomnieć? Czy ja pod tego podłożyłem? Pod tego podłożyłem na pewno. Dobrze. Czy gdzieś wcześniej musiałem zapomnieć? Podłożyć. <clears throat> Teraz. Teraz się wszystko zgadza. Tylko teraz miejmy nadzieję, że nas tu nikt głupio nie zajdzie.
Hurry, get in. We've got to go.
Dobrze. Była to dość krótka misja, więc cóż. Na tym momencie akurat nie przerwę nagrywanie i zobaczymy się w następnym odcinku Medal of Honor Allied Assault. Do zobaczyska, ludziska. Cześć, trzymajcie się.